Jego historia to mniej niż okruch w dziejach ludzkości. Pierwsze wzmianki pochodzą z Chin i Indii. 2,5 tysiąca lat temu uzyskiwano go z wyschniętego soku trzciny cukrowej. Do Europy trafił w IV wieku przed naszą erą, sprowadzony przez Greków z Persji. Był obiektem łakomstwa, luksusu, cennym na wagę złota. Do końca XVIII wieku jego źródłem była wyłącznie ciepłolubna, słodka trzcina. Przełom zaczął się w roku 1747. Niemiecki chemik Margraf z soków białego buraka izoluje słodki proszek. I gdy Napoleon Bonaparte zarządza blokadę Anglii i zrywa dopływ do Europy trzciny w słodkości, Beta vulgaris esculenta wchodzi na tron. I zaczyna się epoka szału. Niebo w gębie dla wszystkich. Balet na słodko. Korzenie buraczane już umyte i gotowe, by wycisnąć z nich samą słodycz, sacharozę, w tanecznym pas de deux z niezgrabnego grubasa. Gdzieś tam powstaje jednostka słodyczy kilkanaście białych kostek. Ale zanim to nastąpi, zanim burak zamieni się w cukier, wyrwać go trzeba z ziemi, a jeszcze wcześniej pozbawić zielonego pióropusza liści. Skalpowanie nie jest rzeczą łatwą. Gdy tnie się za mocno, uszkodzić można główkę i stracić cukier. Zbyt słabo to znów zanieczyszczenia utrudniające proces produkcji. Mechanizacja komplikuje problem. Nawet farmer głupieje, a co dopiero bezduszna maszyna. Skalpowanie buraków stało się więc przedmiotem naukowych dywagacji. W dziesiątkach prób przydatność wykazało rozwiązanie najprostsze. Lekkie koło prowadzące i mechanizm teleskopowy balansujący po powierzchni buraków.
Po etapie symulacji próba życia. Maszyna z iście zegarmistrzowską precyzją mierzy każdy burak. Kółko, podnosząc się na główce, przeskakuje wodzikami dyspozycję do talerzy pnących. W ten sposób diagnoza wysokości odbywa się z szybkością 10 korzeni na sekundę. A potem ciach i tak w kółko. Buraki bez znieczulenia, ale i bez bólu pozbawione zostają liści. Wyorać je z ziemi to już nie problem. Sypią się jak oszalałe w rytm dziwnego tańca, który równocześnie czyści je z grudek ziemi i przenosi tam, gdzie właśnie są potrzebne. Tam, gdzie rodzi się słodycz, która tu wcale tak słodko nie wygląda.
Tak wygląda jedna z najwspanialszych biologicznych fabryk, fabryka cukru. Ale zanim człowiek nauczył się z tej fabryki korzystać, wydobywał cukier z czego innego. Produkował go z trzciny cukrowej, bo tak po prostu było łatwiej. Ale przyszedł czas, że dzięki manipulacjom genetycznym nauczyliśmy się otrzymywać z jednego hektara 35-40 ton takich buraków, które prawidłowo powinny wyglądać tak. To jest burak o prawidłowym kształcie, jeszcze nie pozbawiony liści, potem ogłowiony. Jest właściwie tą fabryką, która teraz trafi do fabryki innej, do cukrowni, która wydobędzie z niego te 16% cukru, które tam jest w środku. No nieprawidłowe buraki przed tymi wszystkimi zabiegami genetycznymi wyglądać mogły na przykład tak i niekiedy tak wyglądają. Ale ta olbrzymia wydajność spowodowała, że musiały powstać fabryki na miarę tej biologicznej. W cukrowniach produkuje się ilości zupełnie fantastyczne tego, co człowiekowi jest do życia niezbędne, bo to nie jest tylko kwestia tego, że lubimy po prostu słodką herbatę, czy kawę, czy potrawy słodkie, ale to jest po prostu skarbnica energii. Bez tego organizm człowieka żyć nie może. I taka ciekawostka, w Polsce rocznie produkuje się około 1 700 000-800 000 ton cukru. Gdyby to przeliczyć na wartość energetyczną, okazuje się, że cała społeczność Polski, 36 milionów ludzi, mogłoby odżywiać się tylko cukrem przez 2 miesiące, 60 dni i wystarczałoby energetycznie, kalorycznie tego pożywienia, żeby przez 2 miesiące wyżywić cały naród, tylko produkowanym cukrem.
Błąd numer jeden. Błąd numer jeden. Znany jest taki przypadek w świecie marynistycznym. Otóż załoga, która straciła wszystkie swoje możliwości pożywieniowe, prócz tego, że dysponowała rumem i cukrem, prawda, rumu nie nadużywała, W tych warunkach przeżyła 9 dni. Ludzi oczywiście znaleziono w stanie skrajnego wyczerpania, na granicy śmierci głodowej. Cukier jest składnikiem energetycznym, ale nie wyłącznym. Może być wyłącznie dodatkiem do diety, natomiast nie może być podstawą wyżywienia. To jest pierwszy element. Drugi element to jest kilogram cukru. Dietetycy mówią, że dzienna dawka wynosi tyle. Jest to mniej więcej 50 gram. A normalnie w krajach o, powiedziałbym, nadprodukcji i nadspożyciu ta dawka przekraczana jest dwu, a w wielu przypadkach trzykrotnie, dwukrotnie na przykład w naszym kraju. I co się dzieje? Powiedzmy, kiedy przez dłuższy czas używa się nadmiaru cukru, więc tak, zmęczenie, osłabienie, zawroty głowy, nadpobudliwość, bezsenność, zaburzenia przemiany materii i tak dalej. Są to wszystko objawy pewnej choroby zwanej hipoglikemią. Niedomiaru cukru we krwi. Po prostu ten aparat enzymatyczny, który poddany jest strasznemu obciążeniu, zaczyna pracować tak gwałtownie, że likwiduje to, co spożywamy. Ale po dłuższym okresie ta hipoglikemia przechodzi w coś gorszego, w nadmiar cukru we krwi, a wtedy uszkodzenia układu przemiany materii, otyłość, miażdżyca, a nawet to, co swego czasu zwano chorobą cukierników, czyli cukrzyca. Wszystko przez to, że zamiast 50 gram zaczynamy fanaberyjnie używać 100 bądź 150, nawet 200 w niektórych krajach.
Otóż, drogi kolego, to nie są fanaberie. Te wyliczenia dietetyków bywają zawodne, nie zawsze muszą być prawdziwe. Poza tym jest jeszcze jeden niesłychanie ważny argument. Nawet gdybyśmy założyli, że tak mikroskopijną dawkę jak 50 gramów cukru spożywałby każdy człowiek dziennie, to i tak należało stworzyć niesłychanie potężne środki produkcyjne, nowoczesne i wydajne technologie, które pozwoliłyby nawet tę ilość cukru produkować. I takie technologie powstały. Trudne, skomplikowane, ale niezwykle wydajne.
Wyciągnięty z ziemi i umyty wyglądam wspaniale, zwłaszcza z zielonym zdobieniem. Szybko jednak tracę czuprynę, bo ludziom zależy wyłącznie na mojej słodkiej tkance. Wciągają mnie więc w dziwne misterium, z którego wychodzę kryształowo czysty, ale bardzo odchudzony. Nie poznacie mnie po tej wędrówce. Na razie niknę w tłumie, bo nowoczesna technologia cukrownicza lubi nas w dużej masie. Ot tak 4000 ton dziennie.
Tam uszło mi na sucho, ale teraz wyczuwam w powietrzu wilgoć. Nazywają to mokrym rozładunkiem na ostatniej stacji. I leją wodę. Miliony moich braci przechodzi corocznie do roztworu przez tę wodę. Podobno to dopiero wstęp do wielkiego prania pod dachem hali. Teraz bardziej im zależy na popychaniu nas silnym strumieniem wody do przodu i pod górę, do pomp. Mokry nasz los. Od wody nie odczepimy się już do końca produkcji. Teraz płyniemy rzeką do wielkiego cylindra, gdzie pozbawiają nas niepożądanego towarzystwa, polnych kamieni i piasku. Zaraz potem tracimy resztki czupryny, rozczesują źdźbła słomy, ogromnymi grzebieniami wyłapują ostatnie chwasty. I do kąpieli w zamkniętej łaźni. Wreszcie wyskakujemy czyści do przesady, by dostać się w łapy skomplikowanej maszynerii. Jeszcze podjazd w górę ślimakiem i hop na transporter. Nie powiem, wiozą nas luksusowo, ale to chyba uprzejmość kata. Szast, prast i na ostrych nożach krajalnic rozpadamy się w cienkie strużki. To wciąż my, buraki cukrowe w swej wędrówce ku kryształowej przyszłości. Jeszcze mamy resztki ciała, jeszcze można nas ważyć, by obliczyć, ile się należy plantatorowi, który nas hodował. Ale to już łabędzi śpiew w stałej postaci. Za chwilę rozpłyniemy się, wycisną z nas wszystkie soki, wpadamy do ciemnego dyfuzora. Tu znów szprycują nas wodą, wypłukują słodki, surowy sok i podglądają przyrządami. A to, co z nas zostanie, nazywają ironicznie wysłodkami i wyrzucają precz. Potem w zamknięciu uszlachetniają i zagęszczają słodkie ciecze, aż nabierzemy brązowego koloru. My to już nie my, nas buraków już nie ma. W kotłach i rurociągach pozostały tylko nasze płyny ustrojowe. W warnikach zrobili gorącą masę, sypnęli garścią pudru dla zachęty. Sprytni tacy. Chcieli nas zgromadzić wokół maleńkich centrów krystalizacji. Cóż robić? Nie mamy sił, by im odmówić. Rośniemy więc powoli w kryształki, cukrownikom na uciechę. I teraz jest już cukrzyca. Stygniemy szybko w chłodzie, my, brunatna słodycz. A clou programu zapowiedzieli tu. W mokrym cylindrze wirówki usiłują wycisnąć to, co mamy najlepszego. Szprycują wodą Przygrzewają parą, aż puścimy ostatnią farbę, odciekniemy ostatnim potem. I potem w szaleńczych piruetach sypniemy na dno bielutkim kryształem. Kończymy już podróż, wyjeżdżamy z rzymskiej łaźni. Jeszcze tylko skotłują nas w gorących bębnach suszarek i wyślą do wag zmyślnej maszyny. Tu skroją nam nowe ubranie z białego papieru. Wszystko robi automat, nie brudzą sobie rączek. Nawet napisy drukują się same na tych wałkach. Rolki same paćkają klejem brzeg wstęgi. Ciach i już leci cukier. Czy jestem do niego podobny? Ani trochę, ale tak naprawdę to ja siedzę w tych torebkach i już pędzę, by osłodzić wam życie.
Tak. Najpierw trzeba posiekać. Oczywiście nie w ten sposób, ale takimi właśnie nożami, dzięki których działalności powstaje tak zwana krajanka. Też specjalne wymagania technologiczne, ona musi być odpowiedniej długości, odpowiedniego kształtu. Dzięki temu, że noże są takie, a nie inne, to są pasma o kształcie litery V. I cała filozofia tej sprawy polega na tym, żeby z buraka wydobyć sok, bo w tym soku jest cukier. Ta niezwykła fabryka biologiczna, jaką jest burak, ma jednak pewną specyficzną cechę. Ona jest lekko kwaśna, ma tak zwane pH, czyli stężenie jonów wodorowych 6. Póki burak jest żywy, niezabity temperaturą, ta fabryka sama broni się przed rozkładaniem sacharozy, czyli cukru, który jest w środku. Natomiast gdy zostanie zabity, gdy zostanie zniszczona protoplazma, następuje natychmiast proces rozkładu sacharozy na skutek tego, że pH wynosi właśnie 6. I temu cały proces technologiczny jest podporządkowany. Cukrownicy mówią, że ten sok trzeba wydobyć szybko, alkalicznie i gorąco. Alkalicznie. Wobec tego tak zwany sok surowy, który został wydobyty z buraka, trzeba potraktować czymś, co sprawi, że stanie on się silnie zasadowy, a więc wapno, najzwyklejsze wapno, zalane wodą, pomieszane, powstaje w gwałtownym procesie wapienne mleko, dodane do surowego soku, powoduje, o właśnie, wytrącanie zanieczyszczeń.
I taki proces przy pomocy wapna i gazu CO2 powoduje, że z tego surowego soku otrzymuje się sok oczyszczony, sok rzadki. Ale jeszcze w trakcie tego właśnie oczyszczania przy pomocy gazu i wapna powstaje coś, co nazywa się osadem saturacyjnym. To są niecukry i wapno wytrącone z tego roztworu i to jest oczywiście rzecz, która jest już niepotrzebna, jakkolwiek stanowi niezły nawóz naturalny, organiczny. Otóż sok rzadki, około 16-15% cukru. Aerometr prawie tonie w nim. Trzeba teraz pozbyć się wody, odparować ją i otrzymać sok gęsty. Tu już jest cukru prawie 65%. A kolejna faza odparowania tego soku gęstego powoduje, że otrzymujemy cukrzycę, a ona poddana odwirowaniu sprawia, że sypie się już biały cukier. Biały cukier o czystości 99,9%. Jeszcze jest oczywiście cały szereg innych odpadów. To są te tak zwane wysłodki, które mogą być w formie na przykład takich brykietów tworzone, mogą mieć postać suszu, a mogą wreszcie pod ciśnieniem 1000 atmosfer zostać sprasowane w takie niezwykłe brykiety, które trzymają się bez żadnego środka lepiącego. W sumie to jest znakomite pożywienie dla bydła, ale podstawowy produkt o fantastycznej czystości 99,9% jest po prostu rzeczą jak na technologie przemysłowe wprost niezwykłe.
No, oczywiście robi się dużo, zjada się jeszcze więcej. Pytanie, czy koniecznie trzeba tym? To jest ogromny kryształ cukru, krystalizuje w strukturze heksagonalnej. Co to jest? Co to jest? No nawet okiem mikroskopu elektronowego trudno odkryć jego tajemnicę. Są to po prostu przypominające, no powiedzmy kwarc, takie właśnie kryształki. I pytanie, czy przypadkiem nie dlatego, że tę technologię opanowaliśmy jakby do końca, nie dlatego na niej skończyliśmy. Nawet pod mikroskopem elektronowym nie widać, że ten cukier, tak zwana sacharoza, to jest bardzo skomplikowana cząsteczka chemiczna, zbudowana z dwóch części jakby. Z jednej części prostego cukru glukozy i z drugiej fruktozy, połączonych atomem tlenu.
Można, i zwykle w organizmie tak się dzieje, rozłożyć je na dwie. Ale przecież na tym nie kończą się możliwości słodzenia. Istnieje na przykład taka sacharyna, 500 razy słodsza od cukru, przechodzi przez organizm bez przeszkód, no z tym, że nieprzyjemne uczucie w ustach czasem wykonuje. No ale na przykład taki sorbit, tylko pół raza tak słodki jak cukier, ale jednocześnie doskonale może być zażywany przez ludzi cierpiących na cukrzycę. Albo ksylit, 2 razy słodszy niż cukier. Z brzozy, z soku brzozowego można uzyskać, z niektórych owoców. No ale są nawet takie rzeczy jak powiedzmy białka monelina czy traumatyna. Jedno 2000, a drugie 4000 razy słodsze niż cukier. I dlaczego tylko w cukrze widzimy wszystko? I to zarówno słodzenie herbaty, jak i potrzeby energetyczne. Nadmiar, nadmiar.
Niekoniecznie wszystko, ale ty mi chcesz mówić, że cukier jest po prostu sam z siebie szkodliwy. Otóż nie. On jest szkodliwy w nadmiarze. Poza tym, czy można z faktu czystości, tak znakomitej czystości, która uzyskiwana jest w innych przypadkach tylko w czasie niesłychanie finezyjnych prób laboratoryjnych, czy z tego, że jest czysty, można uczynić zarzut? Otóż uważam, że nie można. Natomiast warto się przyjrzeć, jakimi ciekawymi metodami bada się tę zawartość cukru. Otóż ma on tę specyficzną cechę, że w świetle spolaryzowanym skręca płaszczyznę polaryzacji światła i w tych dwóch szklankach początkowo była tylko woda. W jednej jest pewna ilość cukru. Doskonale w świetle spolaryzowanym widać, jaka jest różnica, która gołym okiem jest oczywiście niewidoczna, bo te szklanki są takie same. Natomiast polaryzacja jest tym sposobem, który pozwala odczytywać zawartość cukru.
Czystość, precyzja i podejrzliwość to zalety cukrowników. Sprawdzają swoją robotę na każdym etapie technologii. Buraki na polu, krajankę w hali, soki w kotłach i rurociągach. Nie można opowiedzieć o wszystkim, więc tutaj tylko próbka ich pracy. Właśnie mielą krajankę, by oznaczyć w niej zawartość cukru. Typowa porcja to 26 gramów. Pozwala to nawet na obliczenie, ile można wyprodukować cukru z buraków rosnących jeszcze na jakiejś plantacji. Naukowo nazywają to badanie gorącą digestią wodną i prowadzą je, by rozliczyć cukrownię z efektywnej pracy. Będzie wiadomo, ile cukru trafia na początku do produkcji i czy surowiec jest dobrej jakości. Dodatek wody octanowej jest niezbędny, bo za chwilę całość znajdzie się w gorącej łaźni wodnej, a coś musi przecież parować.
Żeby uzyskać właściwy wynik, konieczne jest uszczelnienie. W hermetycznym wnętrzu przez pół godziny przebiegał będzie proces dyfuzji. Spodziewamy się, że właśnie wtedy do roztworu wyługowany zostanie cukier. Nie ma innej szansy, więc pora do łaźni. A dalej to każdy chemik sprawdziłby roztwór na polarymetrze. Najpierw zerowanie wodą destylowaną. To ze względu na konieczność zachowania czystości pomiaru, jeśli produkt ma być najczystszy z możliwych. A teraz cała porcja roztworu otrzymana z cylinderka. Powinno być sporo cukru. Przez 2 trzeba pomnożyć wynik na skali. Będzie 16,4% w normie. Tak badali me soki od początku do końca. Sok surowy z dyfuzora. I to, co wyrzucili precz po wyciśnięciu, słynne wysłodki. Zawierają jeszcze dość cukru, by wykarmić nimi stado bydła. Najbardziej ciekawi są tego, co wychodzi z wirówek, bo to jest przecież efekt ich pracy. Sprawdzają odcień, ale najbardziej się cieszą, gdy wyhodują duże kryształy. Pieczołowicie sprawdzają wtedy granulację na sitach o coraz mniejszych oczkach. Jeśli jest czyste i bielutkie, to dobrze, ale gdy są duże drobiny, to jeszcze lepiej. Najlepsza rafinada. Niżej po prostu cukier biały spożywczy. To, co na dole w kuwecie, też jest czyste i słodkie, ale najlepiej, gdy zbyt dużo tego nie ma. I test ostateczny. Odcień roztworu cukru w wodzie oznaczany w stopniach Sztamera. Poniżej 0,3 rafinada, do 1 stopnia cukier biały, powyżej 1 przemysłowy. Dzisiaj jest 0,4, to świetny wynik. Laboratorium potwierdza, że cukrownia czysto pracuje.
Cukier niejedno ma imię, nie tylko kryształ, ale na przykład płyta lana i kostka z niej tworzona, cukier lodowy o tak pięknym i niezwykłym kształcie. To jest trochę żart oczywiście, ale tak no dziękuję uprzejmie, ale tak naprawdę może on wyglądać choćby tak, brązowy cukier kandyzowany.
Chcesz głowę? 8 kilo.
Dla specjalistów i smakoszów brązowy cukier, bardzo cię proszę, jasnobrązowy cukier specjalnie do kawy.
O. I widzisz, jasno-brązowy. To nie jest produkt ostateczny, to jest jakby cukier niedokończony, z wieloma jeszcze elementami pochodzącymi z tego naturalnego źródła, jak burak cukrowy, które nie zostały usunięte. To nie jest cukier rafinowany. Dlaczego mówię, że cukier jest szkodliwy? Bo coraz większa ilość specjalistów twierdzi, że jako substancja chemicznie czysta nie powinien być zażywany w wielkiej ilości. Alkohol, gdy się pojawił chemicznie czysty, stworzył problem. Środki te ciągnięte z opium na przykład, chemicznie czyste stworzyły problem. Leki chemicznie czyste stworzyły problem. Natomiast substancje przyrodnicze zawierające te wszystkie rzeczy, które usuwałeś pracowicie w procesie technologicznym, te substancje powinny być... Przecież cukier, burak cukrowy i sok z buraka nie jest trujący. Dlaczego eliminować to wszystko?
I być może dlatego rację częściowo przynajmniej miał jeden z uczonych, Robert Atkins, który powiedział, że wiele nieszczęść sprawiło człowiekowi nie fakt, że nauczył się w ogóle produkować cukier, ale że nauczył się go produkować w idealnie czystej postaci.
Znasz ten eksperyment profesora Meszczerskiego?
Oczyszczać.
Króliki, karmione zwyczajnie. Średnio pokolenie trwało 20 miesięcy. Jeśli 1/3 diety zastąpiono cukrem białym, ich czas życia skrócił się do 17,5 miesiąca, a jeśli tę 1/3 zastąpiono cukrem żółtym, żyły 27,5 miesiąca. To jest fakt naukowy.